Don't stop it to the break of dawn. I'm singing.
Siemaneczko, to znowu ja i to jest ostatni odcinek z tej serii.
Enderman.
Yy, I dziś wpiszemy seda.
Enderman.
S
Watch you now. Why you turn something into nothing? Look, it's raining now. You better believe me, sir, I ain't bluffing. Gonna creep you now.
taki.
But not creep like those green things that you often see.
I dajemy właśnie wygenerowanie sobie świata.
Come on, T N T, that don't bother me. I'm like Slender Man, do it properly. You saw me there.
I jesteśmy na tym świecie.
Just one glimpse and I'm gone, but not for long, 'cause I bet you're scared. This town ain't built for two, just for one.
Dookoła nas same drzewa.
Stay aware, 'cause I'm just chilling over here, nope, over there. I like to stare, 'cause I'm both your biggest fan and your worst nightmare.
Yy, dobrze. Ale taki zwykły świat, fajny nawet. Ale w tej jaskini też jest fajnie.
Your blocks, just so you know, just so you know, just so you know.
Nie idziecie tam. Znaczy, jeżeli ktoś może, to niech schodzi, ale tutaj się nie opłaca.
Like an Enderman.
Tylko idziecie sobie tutaj.
Enderman.
Nie.
Enderman.
I gdy już będziecie prawie na samym końcu, o tutaj, tutaj można bardzo zajebisty domek sobie wybudować, taki, wiecie, wyrastający z ziemi.
Enderman.
Yy, I takie tam. Dobrze, przejdźmy teraz do bonusa w ostatnim odcinku. Siemaneczko, tu bonus i dziś pokażę wam, znaczy bonus, wiecie, bonus, a ja jestem Emet. I dziś pokażę wam, jak atakować z wyskoku. Bierzemy sobie zwykły podstawowy miecz, ja mam Fire Aspect dwa.
Like an Enderman.
No nie. I na przykład sobie idziemy. Chcę zaatakować, nie wiem, na przykład tą świnię. Albo krowę. Albo kurę. Dobrze, jak zaatakować zawodnika? Podskakujemy, żeby się rozpędzić. Podskok i tak jakby w ostatniej chwili nad ziemią go walnąć.
Enderman. Enderman.
Tylko że zaraz wam pokażę.
Watch you now. Why you turn something into nothing?
Jesteśmy na przykład tu. Biegniemy.
Look, it's raining now.
I tak o nawalam.
Better believe me, sir, I ain't bluffing.
Nie chcę jej bić, ponieważ jeszcze malutka.
Gonna creep you now. But not creep like those green things that you often see.
Ale ją walnę.
Come on, T N T, that don't bother me.
Dobra.
I'm like Slender Man, do it properly.
Ym.
You saw me there. Just one glimpse and I'm gone, but not for long, 'cause I bet you're scared.
I taki był bonus.
This town ain't built for two, just for one.
Wiecie, jak atakować
Stay aware, 'cause I'm just chilling over here, nope, over there.
na
I like to stare, 'cause I'm both your biggest fan and your worst nightmare.
na, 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 na tym wyskoku. I to było chyba na tyle. To do zobaczyska. Cześć.